Przy sterze stałem, kiepska rzecz, bo wiatr w tej nocy szalał wciąż. Na chwilę zamyśliłem się i ster wyśliznął mi się z rąk. O rafę statek otarł się, zalała woda pokład w krąg. Kapitan wściekle złapał mnie, zamachnął się, wymierzył cios.
Raz walą pięścią mocno w łeb i nie poczułem więcej nic. Przeszła noc, nastał dzień, trzeba znów płynąć, żeby żyć.
A bezstan kręcić trudno jest, a nas niewielu było tam. Parliśmy na handszpak i fest i łańcuch w górze wolno drgał. Wtem pod stopami czuję coś, co miękko rusza się i już. Wiem, że to bosman ostry gość, co drzemkę sobie uciął tu.
Raz walą pięścią mocno w łeb i nie poczułem więcej nic. Przeszła noc, nastał dzień, trzeba znów płynąć, żeby żyć.
Do portu po miesiącach dwóch przybiliśmy na jakiś czas. Na kejach panny w knajpach rum przydałoby się wyrwać tam. Pytam starego, gdzie mój szmal, jaką zapłatę dla mnie ma. On groźnie patrząc wolno wstał, jak ci zapłatę, chłopcze, dam.
Raz walą pięścią mocno w łeb i nie poczułem więcej nic. Przeszła noc, nastał dzień, trzeba znów płynąć, żeby żyć.
Gdy wreszcie morza miałem dość, na ląd wróciłem, by żyć tu. W tawernie siedząc w ciemną noc, ujrzałem pannę istny cud. Podszedłem do niej cicho tak i wyszeptałem kilka słów. Wtem jakiś gość to obok stał, odwrócił się i wtedy znów.
Raz walą pięścią mocno w łeb i nie poczułem więcej nic. Przeszła noc, nastał dzień, trzeba znów płynąć, żeby żyć. Raz walą pięścią mocno w łeb i nie poczułem więcej nic. Przeszła noc, nastał dzień, trzeba znów płynąć, żeby żyć.
Żegluj, żegluj, tam gdzie Nowa Szkocja. Żegluj, żegluj, gdzie wstaje nowy dzień.
Głos Nowej Szkocji nam przynosi wiatr, to zapowiedź nowych dni.
Znowu woła do nas rykiem fal, tam znajdziecie nowy świat.
Znów dumny brzeg będzie witał was majestatem groźnych skał.
Każdy dzień tu świtem przywita was, coraz bliższym stanie się.
Twoim własnym domem stanie się. Żegluj, żegluj, tam gdzie Nowa Szkocja. Żegluj, żegluj, gdzie wstaje nowy dzień. Żegluj, żegluj, tam gdzie Nowa Szkocja. Żegluj, żegluj, gdzie wstaje nowy dzień.
Atlantyk bije falą w stromy brzeg, wściekle ryczy pośród skał.
W górze dzikich ptaków.
Słychać Bosmana bez potrzeby, on ciągle się drze. I teraz się uczymy. Choćbyś ręce poranił, Bosman zawsze cię zgani. I powiada, zrobione jest źle i wszyscy, choćbyś ręce, choćbyś, no, powiada, zrobione jest świetnie.
Żegnajcie nam dziś hiszpańskie dziewczyny, żegnajcie nam dziś marzenia ze snów. Ku brzegom angielskim już ruszać nam pora, lecz kiedyś na pewno wrócimy tu znów. I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, w noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił. I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłyną znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił.
Dziewczyny u nas też pracują, nie? No weź przynajmniej po murzy trochę.
Gdyby tak ktoś przyszedł i powiedział: stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi jakąś nową twarz. Amazonka, wielka rafa, oceany trzy, rejs na całość rok, dwa lata. To powiedziałbym.